Eee, Cześć, witajcie. Z tej strony Gofer. To jest Brotato. Ostatnie. Yy, znudziła mi się już ta seria. Ale jednej rzeczy nie zrobiliśmy. Okrąglutki. Nigdy nim nie grałem. To jest pierwsza postać, którą niby miałem jako pierwszy zagrać. No cóż, zagramy sobie pod broń palne. Czemu nie? Ale może wezmę dubeltówkę. Lepsza jest. No i zobaczymy, czy mi się uda. Eee, tak. To jest ostatni odcinek. Chyba. Nie wiem. Mo może. Zobaczymy, czy będzie mi się chciało jeszcze nagrywać. No, trochę mnie już nudzi ta gra. Jest moim zdaniem spoko, ale już no, po prostu nie daję rady nagrywać. Nie mam pomysłu, co teraz bym miał nagrywać. Ale no może coś się uda. Weźmy sobie tutaj więcej obrażeń. Pistolet, dubeltówka, drzewa, git. Lecimy dalej. Ale teraz się dowiedziałem w ogóle, że drzewa dają taką czuprynę. Fajnie. No i co? Mm, <clears throat> ostatni odcinek. Mam nadzieję, że go wygram. Jak nie wygram, trudno, nie chce mi się. Może kiedyś to jeszcze wróci, ale no póki co to planuję. Nie wiem, jakiś może content z D J-em. Nic poza tym, szczerze. Szczęście, obrażenia do żywiołów. Dobra, nie będzie. Pancerz większy. E, obrażeń więcej. Lemoniada. Dubeltówka. To, to sobie to zablokujemy. Git. Ja już po prostu, no, większość rzeczy, jakie są w Brotato, już po prostu poznałem. Chyba nie ma sensu więcej robić. Chyba. Oczywiście mógłbym robić po prostu wszystkie achievementy i wtedy dopiero zakończyć, ale no, no ja już widzę, że chyba wam się już znudziło te Brotato. Czas na jakąś nową serię. Mm, z czego serię? Nie wiem. Myślę nad cotygodniowym odcinkiem z losowej gry. Eee, spoko. Eee, no i tyle. Żadnych lepszych pomysłów nie ma aktualnie. No. Może nie wiem. Co teraz mógłbym nagrywać? Się zastanawiam. Isaaca nie chcecie, Isaaca nie lubicie. Widziałem po wyświetleniach. Eee, może zacznę ko- robić content taki, wiecie, inny. Nie wiem, zobaczy się. Może jakieś historie będę robić, albo ciekawostki. No nie mam pojęcia co do tego, tego.
<clears throat> Serio, to bardzo skomplikowane dla mnie. Szarpnijszy, niech będzie. No i cóż. E... No nie wiem, nie wiem co powiedzieć. To była dobra seria. Utrzymywała się dobrze. Trzeba znaleźć coś nowego. Nie mam pojęcia co. No najwyżej sobie poszukam po bibliotece Steama i zacznę coś nagrywać, nie? Ale na razie potrzebuję przerwy. Mam bardzo mało aktualnie czasu do nagrania tego wszystkiego. A już nie mówiąc nawet o ten, o wstawianiu, o czasami montowaniu. To po prostu za, za dużo czasu dla mnie zajmuje. Ja będę najwyżej jeden, dwa odcinki na tydzień będę robić, bo no, więcej nie dam rady. Siek, siekacz. Wziąłbym. Chodź tu do mnie. Pistolet kolejny, koszulę drwala bym wziął. Mm. No w sensie chyba w Brotato już wygrzebaliśmy cały content. Będę może jeszcze czasami grać w Brotato sam dla siebie. Ale tak, to na razie wszystko. No. Szczerze? Chciałbym w sumie znaleźć jakąś taką ciekawą grę, która jest szybka, której odcinki nie zajmują pół godziny i która, która by była oglądalna. Oj, chciałbym. Bardzo bym chciał. Nie wiem, może losowe nagrywki z losowymi ludźmi. Można by było w sumie. Prędkość ataku weźmiemy. E, to wymieńmy. To lubię, to lubię. Wymieńmy. A jestem już tutaj, kurczę, dobry w tym wszystkim. A, nic więcej. To w ogóle te postacie z Brotato nie są najłatwiejszymi. Się już po prostu męczę tym, że piąty raz gram i nie daję rady przejść. Już po prostu się frustruję, się denerwuję, jestem agresywny. Agresor Gofer, właśnie, słyszeliście dobrze. No i cóż. Ała. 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 A jest. Jak padnę, to już trudno.
No, jakoś nie padłem. Jakimś cudem. Jestem bardzo zadowolony. Było nie mówić. Tak czy siak, to był ostatni odcinek z Brotato. Mam nadzieję, że seria się wam podobała. Przypominam, że jeśli lubicie mnie, to możecie, wiecie, zaobserwować tak zwanie. Albo, wiecie, że, że lubicie, nie? To, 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 to też jest coś takiego. No i co? To było Brotato. Może kiedyś sobie wrócimy do tego, ale na razie odstawiamy na półkę. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie tej serii. Była fajna. Pa, pa.